Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: gdy przyjdzie Paraklet, którego ja wam poślę od Ojca, Duch Prawdy, który od Ojca pochodzi, On zaświadczy o mnie, ale wy też świadczycie, bo jesteście ze mną od początku. Jeszcze wiele wam mam do powiedzenia, ale teraz znieść nie możecie. Gdy zaś przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy. Bo nie będzie mówił od siebie, ale powie wszystko, cokolwiek usłyszy i oznajmi wam rzeczy przyszłe. On mnie otoczy chwałą, ponieważ z mojego weźmie i wam objawi. Wszystko, co ma Ojciec, jest moje, dlatego powiedziałem, że z mojego weźmie i wam objawi. Oto słowo Pańskie. Dzisiaj obchodzimy w Kościele pięćdziesięćdziesiątnicę. Wspomnienie, ale i nie tylko wspomnienie, przeżywanie za każdym razem od nowa tego zesłania Ducha Świętego. Ale co to znaczy żyć Duchem Świętym, albo co oznacza życie w duchu? Od razu trzeba zaznaczyć, że odpowiedź wydaje się znana, ale myślę, że jest nietrafna, bo jeśli by wziąć za podpowiedź ten list świętego Pawła, który dzisiaj słyszeliście, list do Galatów, który mówi, że życie w duchu to jest stanie w oporze wobec ciała, to będzie to duże nieporozumienie. Dla świętego Pawła życie ciała to nie było po prostu to, co my słyszymy, kiedy słyszymy te słowa. Ta polaryzacja, raczej to napięcie duch-ciało było dla niego ważne. Tak jak życie i śmierć, światłość i ciemność. On lubiał różne pary, ale nie stworzył z nich dychotomii, tylko chciał pokazać w ten sposób napięcie. Natomiast my jak to słyszymy, raczej dla nas jest jasne, że to jest napięcie, ale dochodzimy do niewłaściwego wniosku, że to ma być alternatywa. Albo żyję według ducha, a to oznacza walczę z ciałem, albo żyję zgodnie z ciałem, albo według ciała i to oznacza ograniczam ducha. Tylko dla Pawła ciało, o którym on tu mówi, do Galatów, w którym słyszycie, to nie jest po prostu ludzki organizm. Ciało to jest to wszystko, co podlega rozkładowi, a ostatecznie i śmierci, co jest właśnie samo w sobie i w ten sposób przeciwieństwem Boga, który jest życiem.
I to, co podlega rozkładowi i ostatecznie jest unicestwione albo unicestwia się w śmierci, jest właśnie przeciwieństwem Boga, bo Bóg tchnął życie, życie podtrzymuje i pragnie życia. Więc jeśli słyszycie duch versus ciało, to pamiętajcie, ciało po prostu nie oznacza twojego ciała, które masz w sobie zniszczyć, żeby uwolnić z niego ducha. To nie jest chrześcijaństwo, to na pewno nie jest święty Paweł, to jest manicheizm. Więc ta polaryzacja duch-ciało nie jest alternatywą, już nie mówiąc, nie jest przeciwieństwem dla komplementarności ciało-umysł. To jest ciało. Umysł i ciało to jest ciało. I dopiero kiedy tak o tym myślimy, jest przestrzeń dla ducha. Nie można doświadczyć ducha poza ciałem. Dlatego ciało jest takie ważne. Gdybyśmy nie mieli ciała, nie doświadczylibyśmy ducha. A duch nie może się manifestować, będąc niewidzialny w inny sposób jak poprzez ciało, bo wtedy widzimy jego działanie. Więc doświadczenie ducha, o którym tu mówi święty Paweł, jest wezwaniem do pełni życia, czyli czerpania radości z życia jako daru. A w to życie jako dar wpisana jest nasza cielesność. Więc tu chodzi o sytuację, w której, używając pewnej metafory, moglibyśmy powiedzieć, że życie w duchu albo życie duchem przypomina sytuację pływaka, który wskoczył do rwącej wody, ale wykorzystuje jej silny nurt, prąd, który pozwala mu płynąć, chociaż on musi umiejętnie posługiwać się swoim ciałem. I to mu daje radość. Zapytajcie się samych siebie, kogo byście określili mianem człowieka żyjącego pełnią życia. To nie jest człowiek, który ma dostęp do wszystkiego i zaspokaja wszystkie zachcianki. On może być daleko od pełni życia. Pełnia życia jest doświadczeniem właśnie takiej jakości, takiej radości. Można byłoby powiedzieć, że ona zakłada i wynika z zaufania życiu, życiu jako takiemu.
Czyli dać się prowadzić Duchowi Świętemu to mieć zaufanie, że życie da ci to wszystko, czego potrzebujesz, ale niekoniecznie to, czego chcesz. To jest bycie ożywionym duchem, to jest pełnia życia. To jest sytuacja, w której właśnie życie przeżywamy jako dar. To oczywiście nie oznacza wyeliminowania trudów, cierpienia czy braków. To by była ucieczka przed życiem. Ale tu chodzi o takie podejście do ducha, które wytwarza napięcie, a nie je niweluje. Bo święty Paweł w tym liście do Galatów mówi właśnie o tym napięciu, które my doświadczamy jako rozbicie pomiędzy właśnie duchem a ciałem. Ale tu w tym napięciu, które przeżywamy jako rozbicie, chodzi o transformację pragnienia, a nie zabicie ciała. Żeby to nie było dla was gołosłowne, żebyście myśleli, że to są moje opinie, zadajcie sobie jeszcze jedno pytanie. Z Ewangelii wiemy, że Jezus był wypełniony duchem jak nikt inny, ale nie tylko nikt z ludzi, który go znał albo obserwował, nie nazwał go ascetą, ale wręcz przeciwnie, zarzucano mu, że jest za mało umartwiony, a potem także jego najbliższym uczniom. Święty Jan, który był wielkim prorokiem, był dla Żydów ascetą. On tak wyglądał i tak się zachowywał. Jezus dla nikogo w niczyich oczach nie był ascetą, wręcz przeciwnie, dla wielu był zaprzeczeniem takiej formy życia. Dlatego, że życie z duchem, życie w duchu to nie jest wyzwalanie właśnie ducha poprzez walkę z ciałem. Bo wtedy to ciało staje się synonimem wszystkiego, co trudne, wszystkiego, co bolesne, wszystkiego, co doświadczamy jako cierpienie i ograniczenie. I co my wtedy próbujemy, powołując się na owego ducha, z tym ciałem zrobić?
Myślimy, że na to rozwiązaniem jest właśnie asceza. A za tym kryje się takie wtedy przekonanie, że oczyszczenie owego ciała, żeby w cudzysłowie było więcej miejsca dla ducha, oznacza pomnażanie bolesnych doświadczeń. I nazywamy to wtedy umartwieniami czy wyrzeczeniami. Ale to się sprowadza ostatecznie do tego, że w imię rzekomego życia w duchu i zgodnie z duchem my chcemy ignorować swoją cielesność albo wznieść się ponad nią, bądź chcemy się od niej odgrodzić, udając wręcz, że jej nie ma. I im więcej wysiłków w te ucieczkowe mechanizmy wkładamy, tym nam się wydaje, że jesteśmy bardziej duchowi i bliżej Boga. Ale my jesteśmy nie bliżej Boga, tylko poza sobą. Więc życie w duchem i życie w duchu to nie jest pogarda dla ciała, tylko to jest przemiana pragnienia. A my te pragnienia doświadczamy w ciele jako ich spełnienie albo braki. I to jest to rozszczepienie, o którym mówi Paweł. Więc nie traktujmy, nie traktujcie życia duchowego jako pójścia na wojnę ze sobą, bo ta wojna z góry jest przegrana wtedy. Nie myślcie, że zbliżenie się do Boga oznacza odarcie się z ciała, bo ciało wam będzie do końca przypominać, że jest to nieprawdą. A jak będziecie chcieli wy wytrwać w takiej wojnie, to to się kończy tylko w jeden sposób. Zostanie się trupem. Bo dla Pawła ciało to mięso bez życia, czyli bez owego Bożego tchnienia. To jest właśnie ten opór przeciwko duchowi. Więc kiedy dzisiaj przeżywamy w Kościele ową pięćdziesięcio, pie, Pentakos, Pentakosy, już nie chcę mi się tego wymieniać poprawnie, bo widzę, że się mylę. Pięćdziesięcio, nie, nieważne, wiecie o co chodzi. To o to tu chodzi.
Dlatego, że to, czego doświadczyli, jak słyszycie, apostołowie, to nie był jakiś nowy rodzaj emocji, jakaś religijna egzaltacja. To był Duch Święty, który jest egzaltacją boską. To nie jest coś, że apostołowie byli wylęknieni i smutni i to zesłanie na nich Ducha Świętego polegało na tym, że nagle skakali z radości. To są emocje, a nie Duch Święty. To, czego oni doświadczyli, to radości Boga z Boga samego i to się nazywa Duch Święty. To oczywiście nie jest coś poza Bogiem, ani to nie jest trzeci Bóg. W to nie będziemy tu wchodzić, bo już na to nie ma czasu. Ale to jest właśnie otwartość na życie jako życie. To jest bardzo trudne, ponieważ życie jest bardzo często ową rwącą rzeką, której nurt, nurt jest tak silny, że nie dba o to, czy my i jak my się czujemy z tym ciałem w tej wodzie. Wręcz przeciwnie, zniesie nas często tam, gdzie nie chcemy. A jeśli chcemy płynąć pod prąd, to nas to bardzo dużo kosztuje i to najczęściej na dłuższą metę skazane jest też na porażkę. Więc życie, jeszcze raz, pełnią ducha oznacza przyjęcie siebie. Nie przyjmiesz siebie, to nie zrozumiesz tego. Duch nie jest dodatkiem do ciała. Nie ma ciała bez ducha, wtedy pozostaje tylko mięso. I właśnie chodzi o to, żeby tej głębi doświadczyć, tylko jej nie można doświadczyć, nie doświadczając tego napięcia. A próba usunięcia tego napięcia nie jest pogłębianiem życia z duchem, tylko walką z nim. Natomiast ponieważ w tym ciele doświadczamy owego pragnienia, a owo pragnienie wyciąga nas poza nas samych, to widzicie, z tej walki o siebie można wyjść albo zwycięsko, albo przegranym. Można się na to ciało zbuntować i paradoksalnie wtedy mu się folguje. Bo mu się nie folguje w inny sposób. W inny sposób ono przypomni o sobie, że ma swoje prawa.
Ale to, co tutaj Paweł nazywa uczynkami, które rodzą się z ciała, no one wynikają z buntu przeciwko ciału, a nie z jego afirmacji. A z drugiej strony to, co nazywa owocami ducha, możliwe jest wyłącznie dzięki afirmacji ciała. Cnoty to nie są liczby ani idee, to są postawy. Postawy, w których duch i ciało w napięciu tworzą jedność. Jedność, która jest krucha. Jedność, która będzie doświadczana jako krucha. Właśnie dlatego, że przebóstwione ciało to jest obietnica, a nie nasza codzienność. Ale właśnie przebóstwione ciało, a nie duch zamiast ciała. Więc pamiętajmy, że życie według ducha i zgodnie z duchem oznacza afirmację materii. I idąc dalej i głębiej, oznacza zgodę na życie. Zgódź się na życie, a stworzysz miejsce dla ducha. Bo paradoks polega na tym, że on zawsze jest, nie trzeba przezywać Ducha Świętego. Skoro on jest wszędzie, to znaczy, że wszędzie jest pierwszy. Że cokolwiek my zrobimy, z konieczności jest odpowiedzią, nie może go uprzedzić. Ale my tego oczywiście nie doświadczamy, albo nie doświadczamy często, żeby mieć tego świadomość. Więc dlatego Paweł nas wzywa do tego, weź swój krzyż, ale krzyż oznacza znoś to napięcie. W znoszeniu tego napięcia umrze to, co sprzeciwia się Bogu w twoim ciele i w twoim umyśle. I to jest ta śmierć paschalna, która z powrotem mięso przywraca do życia. Sprawia, że materia staje się przebóstwiona. Za tym wszystkim, mówiąc najprościej, stoi Duch Święty i bez Niego jest to niemożliwe. I to śpiewaliśmy w sekwencji i to dzisiaj obchodzimy, że Duch Święty nie jest po prostu jakimś dodatkiem do naszej wiary w Boga, do naszej wiary w Jezusa i przylgnięcia do Niego. Bez Ducha Świętego nic z tych rzeczy jest niemożliwe. I żeby to było zaufanie życiu oparte na wierze, a nie po prostu optymizm, to pięćdziesięcionica, Boże, znowu to mylę, nie wiem dlaczego, przypomina nam jeszcze jedną ważną rzecz, że Bóg jest naszą przyszłością, a nie przyszłość jest naszym Bogiem. I to zostało dane uczniom we wspólnocie i indywidualnie. I pamiętajcie o tym, bo to jest bardzo głęboka i aktualna rzecz. Myśląc o swoim życiu, myśląc o świecie, myśląc o Kościele. Bóg jest naszą przyszłością, a nie przyszłość jest naszym Bogiem. Tak można żyć tylko w otwarciu na Ducha i to jest jeden z Jego darów, który daje, bo chce. Inicjatywa nie jest po naszej stronie, po naszej stronie jest jedynie odpowiedź na ten dar bądź jego odrzucenie. A teraz wspólnie wyznajmy naszą wiarę. Wierzę